Rhyhorn Community Day, ostrość na ryj. Ekran działa, pierwszy kliknięty Rhyhorn jest zwykły. Rhyhorny mają fajną zmianę, bo są bliżej, zobaczcie. One są bliżej, one nie są tak daleko jak kiedyś. Więc tu sobie szybko z, to z, kliknę, złapię, lecimy dalej, widzimy się na pierwszych shiniakach, bo to jest ważna Community Day, więc trzeba zapierdalać. Dobra, także po piętnastu minutach w końcu jest pierwszy shiny, za którym biegam i biegam. I tej trasy tak szybko jeszcze nie pokonałem jak dzisiaj. Nie, ekran jest dobrze, wszystko jest ok. Żmaki I V. Okej, szybki aparajzik. No, do niczego ten Rhyhorn, widzimy się na kolejnym shiny, bo ja jestem w dupie z tym i musimy zapierdalać. Cyk, udało się, jest. Nie jest, kurwa, wyszedłem z shiniaka.
Co się stało?
Jezu, wyszedłem z shiniaka, ale wróciłem, jeszcze jest shiny.
O. To, to fajnie.
Znaczy, jeszcze, jeszcze się nie tego, nie, nie odrespił.
Pa.
Bo jak chwytałem aparat i to wszystko, to niechcący z niego wyszedłem, ale jest z powrotem, to jest ten sam. tysiąc pięćdziesiąt trzy końcówka. Jest zapany numer dwa, shiny jest, lecimy dalej, bo ja mam mało czasu. Także udało się, shiny numer sześć, sześć, nie u mnie, u mnie jest trzy. Shiny numer trzy. Wystarczy rzucić mu tylko Great Balla. Trafiłem, super. Jest godzina czterdzieści siedem, czy czterdzieści siedem już minut chodzę. To na razie mam średnią shiniaka jeden na piętnaście minut, więc jest no <laughs> niesamowicie fantastycznie. Cieszę się niezmiernie z tego faktu. Eee, I to ani do tego, ani do tego to I V. Także ten jest zwykły, a ten tutaj jest też zwykły, także ja dalej włączam motor w dupie i do przodu. Minęła, stój Jaguś. Minęła, minęła tylko chwila, dosłownie chwila i mamy kolejnego shiniaka, więc może coś tu się odblokowuje. Co robisz? Jeszcze jakbym to dorzucił.
Złapać ci to?
Tak, złapałem. Ale jak się przechodzi obok kogoś na ulicy, to się nie beka, jak tam ci przed chwilą. Tak beknął, tak zaraz zawaliło czosnkiem. Dobra. Co, masz kolejnego?
Co nie, za, za wepchnięcie.
Yy, no ten jeszcze taki też do niczego. A ten może też będzie shiny wtedy. Back to back, nie. A ten? Ty, shiny! Odblokowałem się.
Jak wcześniej miałem trzy, trzy na czterdzieści pięć minut, to teraz mam yy, trzy na pięć minut. Dobrze, to ja włączam z powrotem motor w dupie i lecę przed siebie. I mamy kolejnego shiniaka, chyba shiny numer siedem, jeżeli dobrze mi się wydaje. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Oczywiście ten bank to jest szrot. Ja za bardzo się nie przejmuję, jakie I V dzisiaj dostanę i że nic nie nazbierałem przed tym, ale dziewięć sześć jeden wpadło, to będzie ewoluowane. Plus mam odłożonych yy, na ten konkretny cel dwadzieścia lucky trade'ów. Czy ten jest shiny? Ten już był sprawdzony. Także lecimy dalej. I przy domu harcerza mamy kolejne shiny, tym razem fajne C P, bo jakby było jakieś I V pod P V P, to to C P jak najbardziej przechodzi dla Rhyperiora, bo maksymalne C P Rhyperiora z najlepszymi statami na, na Great League to jest zero czternaście czternaście, to jest sześćset trzydzieści pięć C P. A ten tutaj nasz egzemplarz śliczny, no ja go sprawdzę, jak on wychodzi na P V P, jeden dwanaście trzy. Zresztą pewnie coś lepszego na P V P też się złapało. I tu mamy kolejny, nie jest shiny, ale go odstawimy. I ten tutaj, ja zaraz sobie to wyłapię, też nie jest shiny, lecimy dalej, motor w dupie leci dalej. Ja kolejny shiny, plus ogarnąłem, że wcześniej nie wyłączyłem nagrywania na ekranie, więc trzeba będzie trochę poprzecinać. Shiny numer, nie wiem, już chyba osiem, dziewięć, także no odrabiamy straty z pierwszej godziny, znaczy z pierwszych tak naprawdę czterdziestu pięciu minut. Naprawdę było cienko. Teraz coś odrabiamy. Sprawdźmy jego I V. No jak był na odwrót, to chociaż do P V P by był, no a tak niestety to jest do niczego, a ten jest zwykły. Także widzimy się na kolejnym shiniaku. I zapaliśmy kolejne shiny. C P takie ładne pod, pod P V P, zobaczymy jakie I V. Zobaczymy. Tak, zaraz, spoko, spoko, nie problemu. I co my tu mamy za I V? Sprawdźmy, sprawdźmy. Aparat jest szybki. Do niczego ta I V. Także widzimy się standardowo na kolejnym shiny, chyba że ten jeszcze jest shiny. Nie jest.
Question. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a six four four.
I cyk, wracamy z kolejnym shiny. Jest to shiny numer dziesięć, bo przed sobie sprawdziłem, ile tego mam. Rzut lewą ręką, nice, całkowicie wystarczy. Chodźmy tutaj w bok, żeby nam nikt się nie wpierdolił w kadr. Stoję przy ścianie, nikomu nie przeszkadzam. I co my tu mamy?
Aparais. No jest oczywiście do niczego, także widzimy się na tych dwóch czekach jeszcze tutaj. Jest zwykły. I kolejny tutaj jest też niestety zwykły, także lecimy dalej, a w tle mamy zbrojownię. Kolejne shiny, kolejny... Co się zobaczymy. I raz, dwa, trzy, shiny numer dwanaście, tutaj sobie użyczę troszkę, tak sobie o Agę się oprę. Lewa ręka, trik na brzuszek, kto zna, to zna. Czemu tak się patrzą?
Nie wiem.
Co my tutaj mamy tym razem? Także, no, w końcu włożyłem chyba także dzisiaj. Także jest sukces, jedno albo dwa może. Jaki I V? Zaczęło nam w końcu sypać. Ty, jaki fajny! Jeden, dwa, trzy.
O, jaki słodki.
Także widzimy się na kolejnym shiny. Mamy kolejnego shiniaka, Aga stój. Aga, Aga, Aga. Żeś stanęła na chwilkę. O, i teraz mnie widać. Rzut na brzuch. Ostrość na ryj. I co my tu mamy? Strasznie wieje w ogóle znowu w Gdańsku. Zresztą już nie wiem, chyba dwa tygodnie już wieje. Już cały czas taka pogoda. Dobrze, że nie pada. Aparais.
Blue Vibe, no.
No ja tego sprawdzę do P V P. zero dwanaście dwa. I mamy kolej, kolejne shiny, back to back, kolejny kliknięty. Mogłem zostawić nagrywanie i byście to zobaczyli, ale serio jest back to back. Zresztą, za, zresztą zaraz wam pokażę w journalu, że jest back to back.
Ja mam tego samego co Rafał.
O właśnie, w ten sposób, że nie kłamię, mieliśmy w końcu shiny back to back dzisiaj i nadrabiamy ilość shiny. I humor mi się poprawił na początku odcinka, to nie był dobry humor, bo nie chciały shiniaki lecieć. Dobra, yy, sprawdźmy Aparais. Yy, kamerę muszę ogarnąć. Aga, pom-, pom-, pomagaj mi. Czy nie, chodzi mi o to, Aga, czy ja trzymam dobrze kamerę. I teraz stoimy, stoimy, stoimy i sprawdźmy sobie journala. Jest back to back, także widzimy się na kolejnych shiniakach. I tam jest Agusia Pusia, a my mamy shiny numer szesnaście. Bardzo nam się to C D odblokowało, ładnie już leci, jest trzynasta trzydzieści jeden. A my mamy szesnaście shiniaków.
O, patrz.
Aga zapała dwa na mojej gochi, bo się podłączyliśmy tak. Także Aga, masz ile? trzynaście chyba.
Czekaj.
Weź zobacz jeszcze tam. Ja zobaczę I V tutaj.
I V szrotowe.
trzy, dziewięć, dwanaście.
piętnaście?
Czekaj, trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, trzynaście, czternaście.
czternaście, też bardzo ładnie. Czy ten Rhyhorn tutaj jest jakiś shiny? Nie, bo nie ma Rhyhorna, lecimy dalej. I znowu mamy shiny back to back. Zaraz wam pokażę journala, bo tak mi się wydaje, że jest back to back. Zresztą zaraz to się okaże. Wcześniej w ogóle nie wyłączyłem nagrywania. trzydzieści dziewięć minut nagrywałem ekran telefonu. Brawo ja, ale C D bez takich rzeczy u mnie to nie jest... To bym nie był sobą. Aparais. No. Taki sobie. I sprawdźmy jeszcze tego, czy jest shiny. Nie jest. I jeszcze tego tutaj, jeżeli kliknę jakoś to, też nie jest. I czas na journala, że był drugi back to back. Yy, journal back to back. I mamy kolejnego shiniaka z wielkim C P. Taki wiecie, wielki, wielki koksu. Ach, trafiłem. Strasznie piździ. Dajemy radę. Mikrofon najlepsze jest to, że daje radę. Siedzi. Najlepsze jest to, że dzisiaj, jeżeli dobrze kojarzę, żadnemu shiniakowi nie dałem złotej maliny. I Aparajza zróbmy. No, taki do niczego, taki na zrobienie i na trady. Yy, czy ten Rhyhorn jest shiny? Nie jest, bo już był kliknięty, a ten nie jest. Widzimy się na kolejnym shiniaku, na ewolucjach. No, no wiecie, jak to na C D. I cyk, mamy kolejne shiny. Patrzę się tutaj, nie patrzę na ekran. Odbił. Trafiłem Nice'a. Ciekawe, czy się złapie. Już nie wiem, który to jest. Mi się wydaje, teraz to jest chyba albo szesnaście, albo numer siedemnaście. Jest złapany. Sprawdźmy jego I V. No niestety. Niestety do niczego. A czy ten jest shiny? Ten nie jest shiny, więc lecimy dalej. Mamy kolejne shiny. Zaraz muszę podliczyć to. Nie, podliczymy shiny na samym końcu. Ja już nie wiem, które. Naprawdę. Straciłem rachubę, ale w przeciągu pięciu minut to jest chyba trzy sztuki teraz zapaliśmy.
Stanąć chcesz?
Yy, tak, stanę sobie w ten sposób, to nikomu nie będę przeszkadzał. Yy, dobra, ja siebie dobrze chwytam. Yy, sprawdźmy jego I V. Yy, I ja taki... Taki sobie, a ten jest jaki? Ten jest zwykły, także widzimy się na kolejnym Shiny Rhyhornie. Koniec Community Day jest dosłownie za dwie minuty, my już kończymy. Zobaczmy, ile shiniaków wpadło.
Shiny
Na Gochi Shiny miała gama, no to ładnie. Ja nie mam tego Pokemona w wersji Shiny. Sprawdźmy sobie nasze Shiny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć razy trzy to jest osiemnaście, tak?
E, tak.
Plus dwa, czyli mamy dwadzieścia Shiny Rhyhornów. Tyle, ile mam Lucky Trade'ów. Ja przejdę sobie tutaj do ewolucji, żebyśmy zobaczyli sobie, jak to wszystko wygląda w wersji Shiny. Ogólnie uważam event za udany. Zdobyłem na dziko dzisiaj dziewięćdziesiąt sześć, czyli piętnaście, trzynaście, piętnaście. Ale to już zrobiłem wcześniej tą ewolucję. Tak samo udało mi się zdobyć Rhyperiora na P V P, rank trzynasty do Great League. I on y, po ewolucji ma osiemset ileś C P, więc go jeszcze tam dorobię. To jest Rhydon Shiny, zaraz będzie Shiny Rhyperior. Ja mam ponad czterdzieści Sinnoh Stone'ów, więc się cieszę. Dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze Community Day na Rhyhorna. I dajcie w ogóle mi znać, yy, czy też uważacie, że było jakoś wyjątkowo mało questów na Encounter z Rhyhornem, bo my może znaleźliśmy łącznie, nie wiem, osiem na sześćdziesiąt Pokestopów przynajmniej. Także to jest śliczny Rhyperior. My widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Ja będę sobie to robił te wszystkie ewolucje już poza kamerą, bo co przedłużać. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia. Cześć!
Spinning in the six four four. No brakes, we go, go, go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in the six four four.